Hej, z tej strony Tequila, witam was wszystkich w kolejnym odcinku serii Scooby-Doo Pierwsze Strachy. Jesteśmy w tym miejscu co ostatnio, tylko niestety okazało się, że gra nie zapisała się w tym miejscu i cały ten poziom musiałam przejść jeszcze raz. Także kompletnie tutaj będziemy mieć mało Scooby chrupek, bo wszystko omijałam. No bo nie chciałam się zbierać wszystkiego od początku jeszcze raz. Co tutaj możemy zrobić? Na pewno pomoc Freda jest nam wskazana. Dajesz, Fredzio. A, przejście. Ale zanim przejdziemy, to musimy znaleźć 6 wskazówek. Znajdziemy je tutaj, czy może tam w środku? Nie wiem, zobaczymy. Porozwalamy te rzeczy i zobaczymy, czy nam coś wypadnie. A, tak, tutaj są. W ogóle cieszę się, że podobała mi się seria, bo miałam troszeczkę czasu, no to czytałam wszystkie komentarze, tak? I też widziałam, że bardzo często komentujecie Scoobiego i cieszę się z tego powodu.
Dajcie ich więcej!
I jeżeli Scooby nam się skończy, jeszcze jest tego troszeczkę, ale jeżeli nam się skończy, to już mam przygotowaną kolejną serię, prawdopodobnie koop, chociaż muszę na to namówić Archiego, bo on tak coś nie bardzo.
To byłam ja.
A jeżeli nie, to po prostu będę przechodziła sama. Gra jest Disneya, to od razu wam mówię. I możecie teraz domyślać się jaka. Bo gier Disneya jest troszeczkę. Tu jest miejsce dla Scoobiego, dlatego że tam jest to cudne do zbierania. No i tam się niestety nie dostaniemy. Ale mamy Dafnę, więc możemy tutaj pójść po kolejną wskazówkę, która zapewne jest w doniczce. No właśnie. Gdzieś tutaj chyba jeszcze mogliśmy użyć Dafnę. Tutaj. No, Dafnę.
I w górę!
Sketch. Okej, i brakuje nam jeszcze jednej.
Świetnie! Scooby się ucieszy.
Czy z latarni może wypaść wskazówka? Niekoniecznie. Coś tutaj jeszcze jest? Nie. Skąd może być szósta? Tutaj by coś było? Momencik. Aha, tutaj jest to pudełko i pewnie z niego będzie szósta. Bo z tamtych poprzednich właśnie wypadły wskazówki. Sorki Fred, ale chyba ci troszeczkę... O, właśnie. Katalog zabawek to chyba katalog, w którym pełno jest straszliwych zabawek. No cóż, póki co wszystko wskazuje nam na tego chłopaka. Cyfrę. Tak, cyfrę. Backspace, Boże, ja mam backspace tutaj.
Scooby, Kudłaty, zgłoście się! Idziemy do fabryki zabawek. To tam powstają. Znaleźliśmy katalog. Są w nim wszystkie możliwe zabawki. Gwiazdka w tym mieście musi być wspaniała! Tak. Idźcie
Kudłaty astronauta. Teraz możesz kupić ten kostium w klubie.
do fabryki zabawek. Spotkamy się tam. Do zobaczenia!
Okej. Coś mi się wydaje, że tutaj będzie koniec poziomu. O nie, tylko nie wy, tylko nie wy.
Powiedziałam tylko nie w twarz.
Uwielbiam odgłos Scooby chrupek. O matko, jest taki piękny. Wiecie co, ja też mam taki atak. Masz skopa. I wy też. Wkurzają mnie te laleczki, one są okropne. Kurde, nie trafiłam skopa. Ginie. Ginie. Dobra, Fred się wami zajmie. Jako dżentelmen przynajmniej powinien. O, tu już jest scenka.
Kto tam? Pokaż się.
Dobry wieczór, dzieci. Tobie, tobie.
Tak, dobry wieczór tobie. Tobie też.
Tim Toiler, tak się nazywam. Przyjazny mieszkaniec miasta, przy zdrowych zmysłach!
Cieszę się, że tak uważasz.
Szukamy zabawkarza.
Ach, zabawkarz to wielki człowiek! Mówią, że może trzeba będzie zamknąć wesołe miasteczko.
Nie dopuścimy do tego. Nawet się nie przejechałem na karuzeli.
No a zabawkarz?
Wszyscy go znają i uwielbiają. To bohater tego miasta. Miał mieć pomnik, ale... Ach, nie uhonorowali go.
Możesz nas zabrać do fabryki zabawek?
Jeśli sądzicie, że mogę, to mam taki plan. Za mną, przyjaźni przyjaciele, za mną! Psst, tutaj!
Co? Gdzie on się podział? Przed chwilą tu był.
Nieważne. Chodźmy do tej fabryki. To miasto jest pełne dziwaków.
Okej, nie wiem, o co chodziło w tej scence.
Tu Dafne. Velmo, jesteś tam?
Tu Velma, słucham cię, Dafne. Odbiór.
Właśnie spotkaliśmy dziwnego człowieka, Tima Toilera. Jest nieźle stuknięty.
Tim Toiler.
O, a chłopiec mściciel dysponuje sporą siłą ognia.
Znowu widzieliście cyfrę?
Tak, ale nie był zbyt rozmowny.
Tak, to w jego stylu.
Wszyscy zmierzamy do fabryki zabawek. Spotkamy się na miejscu.
Dobra, do zobaczenia. Velma bez odbioru.
Okej, czyli mamy nowego podejrzanego. I tak, miał motyw. Mieli mu postawić. Mówię, to jest ten zabawkarz, zapewne. No, na pewno.
Jak ja tu mam skręcić? Aha, sam skręca. Dafne! Ale rusz swoje 4 litery, bo mi blokujesz przejście. Miał powód, tak, miał mieć... Dafne, no, nie za wygodnie ci. Miał mieć posąg, ale go nie dostał. Więc może dlatego się mści. Ale cyfra też jest jakiś taki szemrany. Coś mi tu świeci. Kurczę. Skacz. Słyszę. O kurczę, jak my tam wejdziemy. Pasuje tam jakoś wejść. Może Dafne by tam jakoś doskoczyła, ona jest jakaś lepsza w skakaniu. Chcę tam wejść. Ja chcę tam wejść. No. Panie, tak. Jest! Mam! O matko. To było ciężkie. Dobra, tędy nie wejdziemy, czyli oczywista droga. W ogóle gram Fredem, tak. Z tego względu, że dużo częściej jest, że ja muszę coś przesuwać, niż żeby Dafne się spinała. Dlatego póki co jestem Fredem. Żeby nie zmieniać co chwilę postaci. Dajesz, Fredzio. No. Serio, on się zabił? Przecież on na to skoczył. Fred mnie nie przestaje zadziwiać. Chodź, Daphne. O Boże. Tyle laleczek voodoo. Ginie. Dobrze, klepie. Nie lubię tych żołnierzyków. Oni wkurzają, bo latają. Ale widzę coś smacznego. Już myślałam, że on wpadnie do tego komina. Nie, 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 to pęka. To lustro. Czy szkło? Szkło.
Jejciu, oni nie żartują.
Co, wpadłaś tam? Dobra, podobno komputery w grach są mądre.
Uuu, pyszne chrupki.
W tej grze widocznie to nie obowiązuje.
Chyba mam dość.
Zbieraj chrupki, nie, że masz dość. No ile ich? I teraz tych musimy pokonać. No. Ginie. Kurczę, zastanawiam się mocno, czy zabawkarz, czy cyfra. Chyba że cyfra próbuje go pokonać. Znaczy, ale... Nie wiem, podejrzewam, to jest... Pasowałoby mi znaleźć jeszcze jedną jakąś wskazówkę, bo szczerze nie jestem pewna.
Po twojej stronie.
Na chwilę obecną nie wiem, po prostu nie wiem. Albo cyfra, albo zabawkarz. Ochroniarz na pewno nie, no bo nie znaleźliśmy żadnych poszlak. Zresztą jaki on miałby cel w tym.
Cyfra ma cel taki, że może chciałby, żeby jego zabawki były w tym mieście, a zabawkarz nie chcieli mu pomnika postawić.
Musiałbym skoczyć, żeby w to trafić.
Zobaczymy. Tylko że póki co są chyba dowody 2 do 1.
Uuu, pyszne chrupki.
Nie wiem. Jak chcecie, to możecie napisać, kto według was jest zbirem.
Uważaj, co robisz. Przepraszam.
Bo nie wiem, czy tutaj dotrwamy do końca.
Do tyłu!
No i ginie. Ale możecie podać mi swoje typy i dlaczego tak sądzicie. Może mi to ułatwi sprawę. I tak jak mówię, po Scoobym zabierzemy się za pewną grę Disneya.
Musiałbym skoczyć, żeby w to trafić.
Ach, w końcu. Matko jedyna. Dobra. Energię mamy całą, no ale skoro nam tutaj ładnie ją podają na tacy, to wezmę. Dajesz, Fredzio. Ją.
Wow! Skacz!
Atak z powietrza!
No nie, nie oni. Dobra. Matko, już myślałam, że on tam wpadnie.
Nie śmieszy cię, że nazwali to Scooby chrupkami?
Nie, nie wskocz tam. Ona robi często kamikadze i to mi się nie podoba. Nie! Franco, nie strzelaj we mnie. To nic nie ma, nie. Chodź, Fredzio. Dafne, mogłabyś nie stać jak kołek, tylko coś z nimi zrobić?
Oni nie żartują.
Nie, ona mi będzie stała na drodze, żebym ja nie mogła tego przesunąć. <laughs> Jeszcze, no tak, tak najwygodniej, <laughs> jeszcze spadła. Tak jak mówię, komputer w tej grze jest strasznie głupi. Leci za nami, spada w przepaść, no komputer nie powinien tak robić. Okej.
Do tyłu!
Wszędzie są te postaci zabawkarza. Lecimy. Coś czuję, że to będzie chyba koniec poziomu. Tak. Matko, będziemy mieć tak mało Scooby chrupek. 3. Wskazówka kostium i nie mam niestety trofeum. Kontynuuj. Poziom czwartym. Czy tutaj będzie już zbir? Nie wiem. Także cóż, myślę, że kończymy. To było tyle. Zapraszam do komentowania, lajkowania, że się podobało, do oglądania odcinku. Zapraszam na mój fanpage. I piszcie mi, jak sądzicie, kto jest zbirem. Także trzymajcie się.